mBank proponuje frankowiczom ugody. Analizuję konkretną propozycję mBanku i sprawdzam, co można zyskać, a co można stracić. Zapraszam. Witam serdecznie w najnowszym odcinku na naszym kanale. Dziś przeanalizujemy konkretną propozycję ugodową mBanku, jaką otrzymał jeden z naszych klientów z grupy kapitałowej Votum. Jeżeli w ogóle temat ugód Cię interesuje i na jakie 8 punktów musisz zwrócić uwagę, to 2 tygodnie temu pojawił się odcinek na bazie propozycji Banku Millennium. Natomiast niezależnie od tego, w jakim banku masz swój kredyt, to warto, żebyś i tamten, i dzisiejszy odcinek obejrzał. Dlaczego? Bo wiele cech tych ugód jest po prostu wspólne. Dziś zajmiemy się konkretną propozycją mBanku, zatem zaczynamy od analizy case study. Zobaczymy na liczbach, na konkretnych przykładach, na konkretnym przykładzie tego, co bank proponuje i co klient mógłby uzyskać w sądzie i jakie są różnice. No i tu jakie ciekawostki nam wyjdą. Zaczynamy. Ugoda z mBank, analiza propozycji. Co wymyślili w mBanku? Pismo przewodnie do tej propozycji ugody brzmi tak. Dzień dobry. Skala wzrostu kursu franka szwajcarskiego zaskoczyła nas wszystkich. To kogo wy tam zatrudniacie w tym banku? Jeżeli udzielaliście kredytów na najniższym historycznie kursie franka, złoty 96, 2 złote, 2,30, 2,50, to ten kurs franka według podstawowej wiedzy ekonomicznej, którą wy jako ci, którzy ten kredyt oferujecie, mogliście, a nawet powinniście mieć. To jeżeli wy jesteście zaskoczeni, że frank urósł, gdzie w zasadzie mógł tylko rosnąć praktycznie, biorąc pod uwagę to, kiedy udzielaliście tych kredytów i wy jesteście zaskoczeni wzrostem kursu franka, to ja się pytam, kto tam pracuje. No ale okej, taka dygresja poboczna, bo pierwsze zdanie już mnie zaciekawiło. Rozumiemy, że może być to dla Ciebie trudna sytuacja, dlatego mamy propozycję ugody. Zmienimy Twój kredyt na złotowy i obniżymy kwotę kredytu, która pozostała Ci do spłaty. Brzmi ciekawie. Zobaczmy, co dalej. Tym samym weźmiemy na siebie część konsekwencji, które wynikają ze wzrostu kursu CHF. Możesz zdecydować się na oprocentowanie kredytu w PLN według stopy zmiennej lub okresowo stałej. Jeśli wybierzesz stopę okresową stałą, mamy dla Ciebie preferencyjną stawkę. Jeśli mBank ma dla Ciebie jakąś preferencyjną ofertę, to czytaj to dokładnie 2, nawet 3 razy. Wiemy, że na spokojną analizę warunków ugody potrzebny jest czas. Nasza propozycja ważna jest do 24.12, czyli do świąt musisz podjąć decyzję, czyli masz około miesiąca, 5 tygodni, powiedzmy 5,5 tygodnia. Prosimy przeczytać dokładnie wszystkie dokumenty. Oj, trzeba je przeczytać dokładnie, bo jest ich ile? Ugoda wraz z załącznikami ma w tym konkretnym przypadku 65 stron. Pewnie dlatego, że na podjęcie świadomej decyzji o ugodzie potrzebny jest czas. I oczywiście No, świadomość tego, na co się zgadzam. Pewnie dlatego nie poinformowaliście kancelarii, która prowadzi sprawę tego klienta, czyli jego pełnomocnika, o fakcie, że taką propozycję dla niego macie. Ma to sens, ma to sens. Masz do nich dostęp po zalogowaniu się na swoje konto, pisze dalej zespół mBanku. Po rozmowie o szczegółach z opiekunem ugody odpowie na Twoje pytania. Opiekunem mojej ugody jako klienta mBanku nie jest wasz pracownik, bo ja z wami mam spór w sądzie. My mamy niezgodę ze sobą. Wy i ja uważamy kompletnie inne rzeczy na temat tego kredytu. Opiekunem ewentualnej mojej ugody jest kancelaria, której zapłaciłem za to, żeby mnie reprezentowała. Tam jest mój opiekun. Jeżeli byłaby na stole sensowna propozycja ugody, to mój opiekun ugody siedzi w mojej kancelarii. No ale zobaczmy, co bank proponuje. Zalety ugody. Spłata kredytu nie będzie zależna od wahań kursu franka. Ma to sens, bo będzie to przecież kredyt złotówkowy, jak już sami napisaliście. Zmniejszy się kwota kredytu, która pozostała Ci do spłaty. Ok, jestem ciekaw. Przewalutujemy Twój kredyt szybko i bezpłatnie. Brzmi zbyt pięknie, żeby było prawdziwe. A najczęściej jeśli coś brzmi na zbyt piękne, żeby było prawdziwe, to bardzo często tak właśnie jest. To co wymyślili w mBanku, jaka jest propozycja ugody? Po lewej stronie mamy Twój obecny kredyt, czyli zadłużenie tego konkretnego klienta. Ten konkretny klient wziął kredyt na kwotę 145 800 we wrześniu 2008 roku, więc na moment, kiedy przyszła ta propozycja ugody, to spłaca ten kredyt 14 lat i około 2 miesiące. Zakładając, że do końca grudnia jest propozycja, to wyliczenia, które będę robił też dla takiej sytuacji, że ta ugoda byłaby zawarta ewentualnie w okolicach grudnia. No i teraz tak, kwota po przeliczeniu po dzisiejszym kursie franka do spłaty to jest 140 tysięcy, tam 215 zł. Bank proponuje, że zmniejszy to zadłużenie do 127 310 zł 71 groszy. W obu przypadkach bez względu na to, czy klient zdecyduje się na oprocentowanie stałe czy zmienne. Stałe zaznaczam na 5 lat i do tego jeszcze się później odniosę. Co to oznacza? Oznacza to, że teoretycznie, o ile spadnie Twoje saldo? O 12 905 zł. Jeżeli klient teraz ma do oddania 140 tysięcy złotych, zaraz sobie powiemy, co ma do ugrania przy unieważnieniu, to bank proponuje: zrezygnuj z pozywania nas do sądu. Przenieś swój kredyt, który jest we frankach, gdzie frank jest na rekordowo wysokich poziomach kursowych. Przenieś na złotówkowy kredyt, gdzie na wysokich poziomach oprocentowania, tu konkretnie ta propozycja od razu robię, dementuję pewne podejrzenia, to ta propozycja jest chyba na 4,99%, czyli około 5% oprocentowanie stałe na 5 lat. Taka jest propozycja tego mBanku. To niezależnie czy tu, czy tu, czy na WIBOR, który może rosnąć, 12 900 oszczędzasz. O tyle spada Twój dług. No to możesz sobie myśleć, kurczę, no bez sądu, bez kosztów kancelarii, 13 tysięcy oszczędzam. Może to wyglądać kusząco. Co się dzieje z ratą?
Wysokość rat. Rata w obecnym kredycie indeksowanym do franka wynosi 909 zł i 11 groszy. Rata po przejściu na stałe oprocentowanie będzie wyższa o dokładnie 149 zł 94 grosze, czyli będzie wynosiła 1058,95. Jeżeli zdecydowałby się klient na przejście na oprocentowanie zmienne, no to rata rośnie o, policzyłem sobie wcześniej, o 352 zł 90 groszy. Czyli albo godząc się na tą zniżkę w zadłużeniu do spłaty 12 900, moja rata rośnie albo o 150, albo o 350 zł, w zależności, którą opcję przewalutowania wybiorę. No i teraz cała propozycja, oprocentowanie, roczna stopa tego oprocentowania, to tak wygląda ta propozycja. W całości cały ten druk. No i tu jest w ogóle ciekawostka jeszcze, całkowity koszt kredytu. Całkowity koszt kredytu, który tutaj przy kredycie frankowym bank celowo, prawdopodobnie tak domniemuję, nie podał, jaki będzie całkowicie koszt kredytu, bo nawet samemu bankowi nie jest on znany. Dlaczego? Bo bank nie wie jeszcze w tej chwili, ponieważ to on trzyma ten suwaczek kursu franka, po jakim będzie ci przeliczał w najbliższych latach, to nie wie, na ile sobie tym suwakiem będą manewrować, więc dalej zostawiają tutaj sobie pewną dowolność. Ale właśnie dlatego klient zdecydował się na walkę z bankiem w sądzie. Natomiast jeżeli przejdziesz na ten kredyt złotówkowy, to oprócz tego, że masz ten dług do oddania 127 tysięcy, to koszt odsetkowy łącznie przy stałym oprocentowaniu to prawie 74 tysiące. 130 i 74, no powiedzmy, że wychodzi tu około 200 chyba 10 tysięcy, tak? 210 nie, 201 tysięcy. A jeżeli zdecydujesz się na oprocentowanie zmienne, to mamy 127 i 94, czyli można powiedzieć, że 220 tysięcy, 220 kilka tysięcy zapłacisz jeszcze. Czyli to jest propozycja ugody banku. Rezygnujemy z ryzyka kursowego. Obniżymy Ci zadłużenie o 13 tysięcy. Ale w odsetkach nam tutaj oddasz 74 tysiące, oprócz tego, że 130 tysięcy prawie kapitału i około 94 tysięcy, oprócz tego, że jest tych około 130 tysięcy kapitału. To jest propozycja banku. O co w takim razie walka w sądzie w przypadku tego klienta? Zobaczmy, jakie roszczenia tutaj wylicza nasz kalkulator, który mamy jako eksperci dostępni w grupie kapitałowej Votum. Kredyt na 145 800 zł, kredyt wzięty, ja przyjąłem datę 10, nie znam dokładnego dnia, przyjąłem datę 10, wiem, że kredyt jest z września 2008 roku. Kredyt na 30 lat. Dla takiego kredytu łącznie w tej chwili, no to mamy sytuację taką, że jest, policzyłem już z grudniem, 171 miesięcy spłacania tego kredytu, czyli mniej więcej kredyt jest w połowie okresu spłacania, 47,5%. To jest stan na 16.11, czyli środę, kiedy nagrywam ten odcinek. I zadłużenie według tego, co wskazał sam mBank, to 140 215 zł.
O co walka w sądzie? Stan kredytu po unieważnieniu. Pieniądze do zwrotu, czyli łącznie ile konsument wpłacił do tej pory, według naszej kalkulacji to wpłacił do tej pory do banku 123 338 zł. Przypominam, dla wszystkich, którzy być może jako pierwszy oglądają właśnie ten odcinek, unieważnienie jest to taka sytuacja, w której umowy jakby nigdy nie było. To znaczy, te pieniądze, które płynęły, czyli bank przelał kapitał, a klient wpłacał raty, musimy sobie, mówiąc kolokwialnie, odesłać te pieniądze. Prawnie mówi się o tym, że strony muszą sobie zwrócić to, co sobie nawzajem świadczyły. Mówiąc wprost, prostym językiem, wysłaliśmy pieniądze, to trzeba je odesłać w całości. No więc bank będzie musiał, gdyby to była kwota, gdyby pozew wpisano dzisiaj, to kwota do pozwu mogłaby być właśnie taka 123 338 zł. Ponieważ bank nie zaspokoi tego roszczenia, to w związku z tym za zwłokę będzie musiał zapłacić odsetki. Jeśli sąd takie zasądzi właśnie od tego dnia, czyli od dzisiaj, to te odsetki według kalkulatora GOFIN wynosiłyby, jeżeli stopy procentowe się nie zmienią, to jest założenie oczywiście, prawda? To jest założenie, że stopy procentowe będą w tym miejscu, tak jak teraz, czyli 12,25 w skali roku, to odsetki za czas trwania procesu i przyjąłem, że proces potrwa 2,5 roku, czyli około 30 miesięcy, to odsetki same, które byłyby zasądzone w takiej sytuacji, to 36 500 zł. 509, tam 74. Zatem dochodzi nam do tego jeszcze czas procesu i przyjmując, że ta rata, kurs franka byłby sztywny, rata się nie zmienia, czyli ta rata, którą podał sam mBank, 909 zł razy pozostałe 189 miesięcy do spłaty, wychodzi, że raty w trakcie, znaczy tutaj przyjąłem 30 rat, tak jak okres procesu, czyli 909 zł razy 30 rat to jest 27 270. Suma, czyli jak wygląda suma tego, co byłoby do zwrotu. Do zwrotu tak de facto byłoby kwota z pozwu 123 tysiące plus odsetki od tej kwoty 36 tysięcy, a następnie już po wyroku windykacja pieniędzy wpłaconych w trakcie procesu. Razem bank musiałby zwrócić 187 117 zł przy takich założeniach. Jak wyglądałaby ta sprawa po rozliczeniu z bankiem? Po rozliczeniu nie interesuje nas, jakie jest saldo zadłużenia na dzisiaj. Dlaczego? Bo umowy nie ma. Musimy zwrócić bankowi nie to, co wpłaciliśmy, to, ile bank udzielił plus saldo, tylko musimy zwrócić to, ile bank fizycznie przelał złotówek. Bank przelał złotówek 145 800, do zwrotu po wyroku i raty w trakcie procesu 187 117, więc po rozliczeniu, czyli bank nam przelewa te pieniądze, my zwracamy kwotę kredytu do banku, to klientowi zostaje 41 317 zł.
Ile wynosi po unieważnieniu umowy zadłużenie? Zadłużenie wynosi 0 zł, bo nie ma kredytu. Kredyt został unieważniony, czy stwierdzona jego nieważność. Ile wynosi następna rata do zapłaty? Rata wynosi 0 zł, bo nie ma kredytu. Umowa jest nieważna. Co kładzie na stole bank? Dla porównania, gdybyśmy mieli to jeszcze bardziej w szczegóły wejść. Ile pieniędzy do zwrotu planuje dać bank w związku ze stosowaniem nieuczciwych zapisów za te lata, kiedy nieuczciwie pobierał te pieniądze, których nie powinien? Bank proponuje zwrócić 0 zł. Czyli godząc się na tą ugodę, którą bank tutaj zaproponował, rezygnuje klient ze wszystkich niesłusznie, nieuczciwie pobranych pieniędzy. Ile odsetek bank proponuje zapłacić za zwłokę? Bank proponuje 0 zł odsetek za zwłokę, bo bank nie uważa, że mamy rację, nie uważa, że nam się cokolwiek należy, jakiekolwiek roszczenia, a już tym bardziej odsetki od tych roszczeń, więc 0 zł odsetek. Wysokość raty. Przyjrzyjmy się jeszcze raz. Bank proponuje, że z 909 zł ta rata, jeżeli zdecydujemy się na stałe oprocentowanie, wzrośnie o około 150 zł, czyli do 1058. Jeżeli zdecydujemy się na oprocentowanie zmienne, to wzrośnie około 353 zł do 1262. Co oznacza, że bank daje Ci, zobacz, bank daje Ci rzekomą ulgę w kapitale, czyli mniej zapłacisz kapitału o 12 900. To jest ten wabik, to jest ten lep na muchę. To jest ta marchewka na kiju, którą próbuje nam tu machać bank. 12 900 oszczędzasz. Czy aby na pewno? Aby na pewno nie do końca. Dlaczego? Dlatego, że na różnicy w tej ratach wziąłem sumę tych 149 zł 94 groszy różnicy w tej racie i tych 352 zł 90 groszy pomnożyłem razy ilość miesięcy, jaka została do końca kredytu, czyli 189. Wychodzi na to, że dostając bonus w postaci tego, że nie musisz spłacać 12 900 zł kapitału, w ratach oddasz, jeżeli zdecydujesz się na stałe oprocentowanie, o 28 tysięcy więcej, jeśli zdecydujesz się na zmienne, o 66 ponad pół tysiąca więcej. Jakbyśmy odjęli te 12 tysięcy, to zostaje i tak 16 tysięcy więcej, 16, no 15,5 tysiąca więcej zapłacone do banku przy stałym oprocentowaniu, niż gdybyś nie zmieniał kredytu frankowego i przy oprocentowaniu zmiennym o 50 około 3000 zł. Czego nie rozumiesz? Propozycja banku jaka jest? Każdy widzi. A propos tego oprocentowania stałego na 5 lat. Mówiłem o tym w odcinku o ugodach Millennium. Jeżeli chodzi o ten wykres WIBOR-u, czyli oprocentowania kredytów złotówkowych, na jakie przejście, czyli na kredyt złotówkowy proponuje właśnie nam mBank, No to tutaj jakbyśmy zobaczyli, że te szczytowe, najwyższe oprocentowania WIBOR-u, które możemy obserwować na poziomach zbliżonych do tych, które mamy obecnie, trwały tutaj w okolicach 2 lat, tutaj niecałych 2 lat, więc możemy przypuszczać z dużą dozą prawdopodobieństwa, że ponieważ te wysokie stopy procentowe trwają już około mniej więcej roku, może jeszcze nie całego, no to na przestrzeni jakiegoś roku, półtora, może dwóch jest prawdopodobieństwo, że te stopy zaczną spadać, co potwierdził sam prezes Adam Glapiński, tłumacząc, że najprawdopodobniej cel inflacyjny zmieni się do 2,5%, spadnie do 2,5% w 2025 roku. Co za tym idzie, stopy procentowe również powinny według tych zapowiedzi spadać. To jest zdanie prezesa Narodowego Banku Polskiego oczywiście. Teraz powstaje jeszcze jedno ciekawe pytanie. Prezes czy bankowiec z mBanku mówi: zawrzyj bezpieczną ugodę na 5% stopy procentowe, są preferencyjna stawka na 5 lat. A prezes Narodowego Banku Polskiego, który odpowiada za wysokość oprocentowania kredytów, mówi: ale inflacja, co za tym idzie, stopy procentowe za 2 lata, 2,5 spadną dużo, dużo niżej. No to pytanie, którym bankowcom można, moi drodzy, ufać? Pozostawiam to pytanie do Waszej oceny. A w ogóle tak na ten moment, jak oceniasz propozycję mBanku? Czy to jest propozycja taka, którą warto rozważać, czy według Ciebie nie jest ona korzystna dla frankowicza i trzeba iść po swoje w sądzie? Ale jeszcze ciekawostki odnośnie tego, no dobrze, no ale jakie jest ryzyko wygrania? Bo może jest ryzyko bardzo duże, że ja przegram tą sprawę. Może dlatego mBank proponuje mi ugodę, bo chce, żebym miał bezpieczne swoje interesy. Moi drodzy, mBank wierzy, i to jest ciekawe, mBank wierzy, według swojego sprawozdania finansowego, że co trzeci frankowicz zaakceptuje tę ofertę. Serio? Naprawdę? Naprawdę łudzicie się tam w tym mBanku na którymś wysokim piętrze, że co trzeci z nas przyjmie tego typu propozycję zamiast walczyć o pełną pulę w sądzie? Za kogo wy nas macie, ja się pytam. Za kogo wy nas macie, frankowiczów? Ja rozumiem, że zostaliśmy nabici w te nieuczciwe umowy mBanku w 2005, 2006, 2007, 2008, 2009 roku. Ja to rozumiem. Okej, nie było takiej świadomości, nie było możliwości wzięcia często kredytów w złotówkach, nie było takich programów jak ten. Dlatego właśnie subskrybujesz ten kanał, bo chcesz mieć prosto od źródła takie informacje na temat tego, co banki knują i na co, moi drodzy, uważać. Ja rozumiem, że w tym mBanku zawarliście z nami takie umowy. Teraz pali się grunt pod nogami, ale naprawdę wierzycie, że co trzeci frankowicz zawrze taką ugodę? Tracę wiarę w ludzkość, jeżeli ten scenariusz by się zrealizował. O tym tutaj mBank mówi w swoim sprawozdaniu.
Ale co w sądach? Według tweeta, który opublikował Dominik Pawlina, dyrektor Departamentu Prawnego Votum Robin Lawyers, <clears throat> również na podstawie sprawozdania finansowego mBanku, zobaczcie, ilość korzystnych wyroków 852 do 13, 852 wyroki korzystne dla frankowiczów, 13 tylko dla mBanku. To oznacza, że 98,5% spraw w sądach z mBankiem wygrywają frankowicze. A jak sądzisz, dlaczego mBank nagle wysyła propozycję ugody? Bo co? Bo ma uczciwą umowę? mBank nagle chce przewalutować ci na bezpieczny kredyt złotówkowy, bo przecież ten frankowy jest w porządku. Idź do sądu, skoro uważasz, że nasza umowa jest nieuczciwa, idź do sądu. My się nie boimy, że wygramy. Ale wiesz co? A może byś chciał przewalutować? Preferencyjne warunki, obniżymy ci saldo zadłużenia. No, stałe oprocentowanie preferencyjne. Szybko i bezpłatnie przewalutujemy. Patrz, masz opiekuna ugody. Wszystko dla ciebie, żebyś czasem nie wpadł na ten jakże ciężki do zniesienia finansowo i psychicznie dla nas pomysł, żeby nas pozwać. Dlaczego? Bo wiemy z prawdopodobieństwem bliskim pewności, że 98,5% tych spraw, czyli na 100 frankowiczów, którzy wchodzą do sądu wygrać z bankiem, tylko 1,5 frankowicza przegrywa. Ja wiem, jak absurdalnie to brzmi, ale 98,5% wygrywalności spraw frankowych w sądach. No tak wyglądają fakty w sądzie. Ciekawostka, mówiłem o tym na początku, ale jeszcze raz podkreślę. Propozycja przychodzi bezpośrednio do frankowicza z pominięciem pełnomocnika. Propozycja ugody plus załączniki to w tym konkretnym przypadku było 65 stron materiału. I jak konsument ma to ocenić uczciwie i tak jasno, rzetelnie, jeżeli ma się nie kontaktować, z kim ma się kontaktować? Bank zaprasza z opiekunem ugody w banku, który czyje interesy reprezentuje? Klienta czy banku? Oczywiście, że banku. Oczywiście, że banku. Interesy twoje reprezentuje twoja kancelaria. Czy to jest kancelaria z grupy Votum, czy jakakolwiek inna, która zajmuje się profesjonalnie reprezentowaniem spraw frankowiczów. Nie ma znaczenia, która dokładnie, ta, którą wybrałeś. To jest twój opiekun ugody. I jeżeli twój prawnik zobaczy, że twoja ugoda jest korzystna i możesz na tym skorzystać bardziej niż na pójściu do sądu, czy niewiele jest tej rezygnacji, to jeżeli masz profesjonalnego pełnomocnika, to on sam ci zarekomenduje, że ta ugoda jest warta rozważenia. Po to wziąłeś kancelarię, po to jej zapłaciłeś i po to jej zapłacisz za rezultat, czyli sukces, żeby właśnie ci doradziła. Opiekunem twojej ugody nie jest pracownik banku, bo to jest opiekun ugód, ale opiekun ugód banku, nie twojej.
Jeszcze raz, jaka jest propozycja? Zobacz. Dają Ci zniżkę 12 900, no temu konkretnemu klientowi. Rezygnujesz z możliwości pozwania banku. To jest one way ticket, droga w jedną stronę, już później nie możesz pozwać banku, bo się zrzekasz wszelkich roszczeń, ale bank nie zrzeka się swoich roszczeń, o czym mówiłem w tym odcinku dotyczącym ugód. Tam koniecznie zajrzyj i zobacz, czego bank się nie zrzeka i o co możecie pozwać. Natomiast tutaj rata Ci rośnie albo o 150, albo o 350 zł, czyli oddasz albo tam 28, albo 66 tysięcy więcej. W takim konkretnym przypadku, przy tej konkretnej ugodzie w ratach kredytu, czyli co mi po tej zniżce 13 tysięcy, jak ja kilkadziesiąt tysięcy więcej i tak bym musiał zanieść do banku. Zamrożona stopa procentowa lub narażony jestem na WIBOR i jego dalsze wzrosty. To wszystko, co proponuje bank, co proponuje Ci sąd, co proponuje Ci wygrana sprawa, co proponuje Ci unieważnienie umowy. Oddajesz do banku kwotę kredytu, ale najpierw dostajesz 187 tysięcy, czyli kwotę, którą do tej pory klient zapłacił, plus odsetki, jeśli sąd zasądzi je właśnie od dzisiejszego dnia, gdyby je zasądził i gdyby sprawa trwała 30 miesięcy, o założeniach tej sprawy mówiłem, czyli po rozliczeniu z bankiem klientowi zostaje 41 317. To z zapasem wystarczy na zapłacenie usług kancelarii profesjonalnej. Zadłużenie 0 zł, rata 0 zł. Tak wygląda, moi drodzy, propozycja przy unieważnieniu umowy, a 98,5% frankowicza wygrywa z mBankiem w sądzie. Napisz koniecznie pod spodem w komentarzu, co myślisz o tych propozycjach ugód banków. Co czujesz, kiedy widzisz właśnie taki materiał, konkretne case study. Moi drodzy, jeżeli znasz kogoś, kto ma kredyt właśnie w mBanku, wyślij mu koniecznie link do tego odcinka. Niech zobaczy, niech obejrzy, niech będzie przygotowany, niech będzie gotowy na to, co powinien zrobić i na co zwracać uwagę, kiedy dostanie od mBanku taką propozycję. Bo mBank, zakładając, czy każdy inny bank, to, że 33% frankowiczów zawrze taką ugodę, liczy trochę na to, że dostaniemy coś, co wygląda bardzo dobrze, a niekoniecznie musi być dla nas korzystne. Oczywiście, czy każda ugoda tak będzie wyglądała, czy za miesiąc, dwa propozycje się nie zmienią, tego nie wiemy i nie możemy wykluczyć. Ale mówimy o konkretnym przypadku, który właśnie dostaliśmy, który czarno na białym na papierach mBanku mamy do przeanalizowania i to też zrobiliśmy. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, koniecznie daj łapkę w górę, subskrybuj kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz i oczywiście napisz komentarz choćby dla zasięgu. Niech ta wiadomość dotrze do wszystkich klientów mBanku, ale nie tylko, również do tych klientów innych banków, którzy również są szczuci, którzy są zapraszani do tego, żeby zawrzeć z bankiem ugodę, która może być dla nich niekorzystna. Dziękuję bardzo, to wszystko na dzisiaj. Grzegorz Celeban.